No i tego, tego, nie? O, nie ostre. Cześć Wam. <laughs> Falstart. Ale dobra, jedziemy dalej. Niektórzy z Was pewnie już to wiedzą, a, bo chwaliłam się tym niedawno na Facebooku, a inni się dowiedzą, że e, robię mm, muzykę do oficjalnego spotu tegorocznego e, festiwalu, w zasadzie już dziesiątej edycji festiwalu e, filmów rosyjskich Sputnik nad Polską. Jest to dla mnie ważny moment i tak sobie myślę, e, że no bardzo się cieszę, nie? I chciałam się z wami podzielić a trochę tym, co sobie o tym wszystkim myślę. Bo wiecie, nie? Robiłam już muzykę do wielu spotów, tam do internetu głównie, ale pierwszy raz robię coś na taką skalę i wiecie, fajnie, nie? Bo jest to ogólnopolski festiwal i ten spot będzie emitowany w ogóle w wielu kinach, w ogromnej ilości miast, przez wiele dni, we wszystkich największych właśnie miastach w Polsce i na wielkich ekranach i ta, ta muzyka będzie leciała z wielkich głośników i oczywiście będzie też promocja w radio i będzie też promocja w internecie. No i wiecie, ta skala jest po prostu taka wow, nie? Ogromna. I, i tak sobie myślę, że no nie będę ukrywać, że się nie cieszę, że się cieszę. Jestem bardzo podekscytowana tą całą akcją i tym, że e, biorę udział w czymś tak wielkim i związanym e, z kulturą rosyjską, bo w końcu no, skończyłam filologię rosyjską, nie? W Toruniu i w sumie fajnie tak pracować w tym temacie. No, bardzo się cieszę, że mogę dołożyć do tego wszystkiego, wiecie, swoją jakąś tam cegiełkę i mam takie fajne poczucie, że tworzę kawałek kultury. No i dlatego też chciałam bardzo podziękować osobom, które mnie w ten projekt wciągnęły. Małgosi przede wszystkim, którą w ogóle poznałam w Moskwie na festiwalu Wisła, jak pracowałam jako wolontariusz, a Małgosia tym wszystkim dowodziła chyba wtedy. I ten festiwal Wisła to jest taki, wiecie, festiwal polskiego kina w Rosji i taki trochę, to jest taki trochę Sputnik, ale odwrotnie, nie? Także Małgosiu, wielkie dzięki, dzięki Patrycja za całą koordynację i reszcie ekipy też dziękuję i Darkowi, który tworzył spot i, i całej reszcie.
Oczywiście festiwal polecam wszystkim, którzy, którzy jeszcze nie brali udziału nigdy w, w Sputniku, albo którzy brali i zachęcam, żeby wzięli udział w kolejnej edycji. Fajnie by było, gdyby ten spot reklamowy Wam się spodobał, nie? I, i ta muzyka, którą zrobiłam, żeby, żeby Wam się spodobała, bym chciała jednak. Fajnie by było. Um, to tak się zastanawiam, jak to będzie, wiecie, usiąść w, usiąść w tym kinie na gali otwarcia, na takim pierwszym spotkaniu i zobaczyć ten spot na, na wielkim ekranie i usłyszeć go z tych wielkich głośników. I jestem ciekawa, co ja sobie wtedy pomyślę i co ja, co ja poczuję, nie? Czy to będzie jakieś, um, jakieś, jakieś ponadprzeciętne, czy to będą jakieś ponadprzeciętne emocje, czy po prostu to usłyszę i no dobra, fajnie, zrobiłam to i tyle. Bo w ogóle od razu przypomina mi się taki wywiad, taki moment wywiadu z zespołem Rebeka przy okazji wydania nowej płyty Davos i to było w radiowej Trójce. I Iwona Skwarek, wokalistka, została zapytana wtedy, co czuje przy, w ogóle płyta genialna, co czuje przy, przy okazji wydania tej płyty i w ogóle jakie są, jakie są w niej jakieś tam emocje i jak, jak ona się z tym czuje, z tym wszystkim. I Iwona powiedziała w ogóle wtedy coś, coś fajnego, co mnie bardzo rozśmieszyło i dlatego to tak zapamiętałam, że um, spojrzała tak na tą płytę, nie? Posłuchała jej, chyba tak mniej więcej oczywiście. Posłuchała tej płyty, spojrzała tak na tą płytę i pomyślała sobie, kurde, to ja? To naprawdę ja to zrobiłam? Ja to zaśpiewałam? Te piosenki, to wszystko? To moje? Przecież ja niedawno tu stałam i smażyłam jeszcze kotlety, nie? <sighs> I wiecie, i to jest właśnie to, to jest kwintesencja po prostu tego, jak czuje się twórca, tak sobie myślę, bo przecież jesteśmy wszyscy mm, takimi samymi ludźmi, robimy te same rzeczy codziennie i właśnie smażymy te kotlety, chodzimy w dresie i robimy różne inne rzeczy, a jednak jakoś to się wszystko toczy do przodu i, i, i jesteśmy entuzjastami i robimy fajne rzeczy i, i właśnie to, ten moment takiego poczucia, że jak to, to ja, to, to myślę, że mam, na, mam nadzieję, że coś takiego przeżyję, bo to byłoby fajne, nie? Znaczy już tak trochę się czuję, szczerze mówiąc. <laughs> Um, no i, i w sumie tyle, nie? Fajna sprawa w ogóle. Dzięki jeszcze raz, cały Sputnik i polecam Wam festiwal. Oczywiście yy, spot jak tylko się pokaże, to, to będę go tam udostępniać, promować i, i chwalić się. Także na razie tyle. Trzymajcie się. Ciao.